tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, Pani Minister. Wprowadzając rozwiązania prawne, bardzo ważne jest to, żeby one nie były fikcyjne, tylko żeby były realnie wykorzystywane przez obywateli. Więc zadajmy sobie pytanie, czy w dobie tak wysokiej inflacji, wysokich kosztów życia, utrzymania dzieci, czy ojcowie, którzy z reguły zarabiają więcej niż ich partnerki, będą mogli pozwolić sobie na to, żeby pójść na urlop, żeby mieć tylko i wyłącznie 70% wynagrodzenia. Czy polskie dzieci nie zasługują, przecież doskonale wiemy, że zasługują na to, aby być wychowanymi przez oboje rodziców, żeby mieć prawo do tego, żeby w tych pierwszych miesiącach życia nie tylko matka, ale także ojciec mogli zostać w domu. Więc zadam pani minister pytanie, czy zgadza się pani z tym, tak jak 58% obywateli Rzeczypospolitej Polskiej i obywatelek, że partnerski model rodziny jest tym modelem, w którym powinniśmy zmierzać i dać tym rodzinom, które chcą z takiego modelu korzystać, taką szansę. 70% zasiłku dla mężczyzny, który bierze urlop, nie jest takim rozwiązaniem.
Dziękuję bardzo.
tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.